Cześć, witam was w czwartym już odcinku ze Ski Jump. Jak wiecie, oglądaliście poprzednie odcinki, to wiecie, że cały czas gramy Mistrzostwa Świata, które za niedługo się skończą. W tym odcinku się skończą. No w tym zaczniemy pierwszy dzień. A więc zaczynamy! W Lahti w Finlandii skoczymy. To będzie chyba dobry skok. Tak, to będzie dobry skok. No ale ich jeszcze zlagowało coś, a skoczyłem, zlagowało coś i dzięki temu lądowanie miałem doskonałe. No! Przewaga 9 punktów i 8 dziesiątych. To będzie dobry skok. To aj, trochę słabe wybicie. Za płasko lecę. Będzie jeszcze gorzej niż poprzedni skok. 123,5, no. Chciałem jeszcze spóźnić trochę to lądowanie, żeby dalej polecieć, ale to nawet już sensu nie miało, ale przewaga ogromna. Dobra, jest pio. O, jest. Tak jak to mieliśmy już w tym sezonie, że mieliśmy dwie polskie skocznie pod rząd, Wisłę i później Zakopane, to tak teraz mamy dwie fińskie. Jezu, Lahti i Kuopio, ale to zepsułem. Ale to zepsułem. To nie będzie pierwsze miejsce, no właśnie. Ósme. Aż co ja jestem w pierwszej dziesiątce, Jezu. Mam straty 19 punktów i 8 dziesiątych. To będzie trudne. Nie no, pierwsze miejsce to już myślę, muszę sobie odpuścić. Ale pierwsza piątka jest w zasięgu. Tak samo jak podium. Tylko trochę lepszy ten skok. No właśnie, i o jedną lokatę tylko poprawiłem pozycję. Z ósmej na siódmą. O, za mną jest Kamil Stoch, przegrał ze mną o 2,8. Nie wierzę! Nie! Kurde! O 1/10 przegrałem z Tomaszem Morgensternem. Ale dobra, ja już sobie na luzie skaczę, bo to jest pewne, że my już wygramy. No i Trondheim. Fajna skocznia.
Kurde. Nie powinno wyjść, powinno być wyjść, kurde, nie. Dobra, będzie dobry skok. Będzie dobry skok. Tak, jest dobry skok. 129,5 metra. Ale drugi. Kurde, nie spodziewałem się, że oni tak będą, że boty będą tak skakały. Dobra. Małe przewagi tu są. Ja mam tylko punkt straty do Simona Amana, ale Maciej Kot też mnie goni. Bo mam tylko 0,5 straty. 0,5 straty, uwierzcie mi, w skokach narciarskich to jest nic. Doskonałe wybicie. Tak. Jaki skok. Ewidentnie pierwsi 136,5 metra. Wygrywamy ten konkurs. Trondheim. Bez żadnego problemu, bez żadnych kompleksów. Lecimy z Oslo. Teraz będą dwa konkursy w Oslo. W jednej z moich ulubionych skoczni. Tutaj potrafię skoczyć 160 metrów, a rekord jest ze 140. Mówię to serio, 150 metrów to ja skaczę w drugim sezonie bez problemu. Teraz wam to pokazałem. 151,5. Pogrom. Tak sądzę, pobiłeś rekord skoczni. Wiem. Może mi tego nie wybaczyć, ale sorry, no konkurs już mam wygrany. Zobaczymy, jak skoczę w najlepszych warunkach. Kurde, będzie gorzej. Ewidentnie będzie gorzej. W ogóle 150 nie wiem, no. 147, trochę zboczyłem i no kurde. Ale dobra, jest. O Jezu, prawie 100 punktów. Masakra. Nie, po Oslo jest chyba jeszcze jeden konkurs, jest dopiero Planica. Nie, po Oslo jest od razu Planica. Co? Przepraszam was, ale coś mi YouTube przysłał. Po Oslo od razu Planica, no to super w sumie. Doskonałe wbicie. Ale też 150 metrów nie ma, coś mi się zdaje. No, 147. No, na razie najkrótszy skok, bo tamten był 147,5. Przewaga już prawie 30 punktów.
O Jezu, ale zepsułem. 128 metrów. Ale to zepsułem. O Jezu. Jakie to zepsułem. Najkrótszy skok jaki oddałem w ogóle w tej grze. A uwierzcie, że w tej grze w Oslo skakałem bardzo często. Raz nawet wygrałem wszystko. Wszystkie turnieje, nie, nawet chyba dwa razy. Planica. Kurde. Tu są nisko te zielone wskaźniki. I to jest trochę dla mnie trudne. 211 metrów. Będzie mała przewaga, będzie mała przewaga. Co? Oni tak słabo skakali? Doskonałe wbicie będzie. Będzie daleko. No rekordu skoczni na pewno nie pobiję. Nigdy nie pobiłem rekordu skoczni w Planicy. Ten rekord jest taki, no go się nie da pobić. Z 2014 roku to są rekordy. Gdyby były nowe aktualizacje do tych nowych skoczni do nowego roku i do tych nowych rekordów. O, rekord Vikersund 251 metrów. Jeden czy dwa, nie? 251. Bo Peter Prevc skoczył 250. No chyba tak, 250. Nie, nie mogłem się pomylić. 200, kurde. 250 skoczył, nie? A 251 na drugi dzień skoczył Anders Fannemel, który ten sezon ma bardzo przeciętny. Wychyliłem głowę do przodu jak Domen Prevc. Tak agresywnie dosyć. Wyląduje, wylądował doskonale. Lądowanie 100%. 100%. I wygrywamy, proszę Państwa, Mistrzostwo Świata. Łatwe zwycięstwo. Też tak sądzę. To było wręcz banalne.
Wygrywamy. O, Kamil Stoch był trzeci? Ktoś go jeszcze wyprzedził. Bo on ma taki kombinezon jak ja. Kurde. Ciekawa sprawa. Trofea. Nie. Weźmy graj. No to sobie weźmiemy turniej. Po kolei będziemy lecieć. A to jest właśnie kiedy naj... Ulala! Trafiamy na, jak na razie, lidera w skokach narciarskich, ta Domena Prevca. Oczywiście w realu. Nie! Serio skaczemy w rurce, ja nie lubię skakać za bardzo. Ale teraz jaki skok był! Na pewno to wygrałem. 148,5 metra. Pobiłeś rekord skoczni, wiemy. O Jezu, Boże, Domen Prevc musiał mieć przygody. Zanim wylądował, pewnie się wywalił. Tak słabo wyskoczył. A ja chyba teraz z Kamilem Stochem rywalizuję. Na pewno z jakimś Polakiem. Zwycięstwo pewne. 144,5 metra. I zawsze. No, z Kamilem Stochem. Wygrałem. No, zawsze skaczę dobrze. Po czym jak jest finał albo półfinał, wywalam się, jak ląduję. Albo się coś źle wybije. Tak mi jest zawsze. O, to nie będzie na przykład dobry skok. A to jest skok, który nam da zwycięstwo z Koflerem. 142 metry. Na razie wszystkie trzy skoki ponad 140 metrów i najgorszy ten 142. Kofler, Boże. Kofler. Ile on skoczy? Ten turniej jest bardzo krótki. Jeden skok 140 nie będzie? Jest 142, jest zwycięstwo. Na pewno, tak, Stefan Kraft. Pokonany wszystkie moje skoki ponad 104 metrów i wszystkie ocenione powyżej 155 punktów. Drugi był Kraft, Froń trzeci. Ale on miał akurat gorsze skoki od Koflera, tylko że Kofler ten drugi to zepsuł kompletnie. Domen Prevc najmniej. On z Amanem, z Kasaim, z Kotem, z Damianem, Jernejem.
Z Tomasem Morgensternem, Michałem Hajbekiem, no i co zaskakujące, Peterem Prevcem. Dali po jednym skoku. Może być tylko jeden, jesteś zwycięzcą tego to turnieju. Dobra, to by było chyba na tyle w tym odcinku. No i czeka nas ostatni odcinek już ze Ski Jump. Zostanie nam puchar i puchar gracza został nam. W kolejnym odcinku przejdziemy Ski Jump. Najprawdopodobniej, ale możemy też nie przejść. <laughs> Może mi się nie udać. A ja się z wami żegnam. To był koniec tego odcinka. Na